Akcja Żywe Rekiny S O S C to inicjatywa francuskiego ekologa, pan Fabryce Lesieur, swego czasu członek załogi Calypso, Jacques'a Cousteau, poświęcił swoje życie, aby stworzyć właśnie to wędrowne rekinarium. Nie jest to, że tak powiem, inicjatywa sensu stricto komercyjna. Przede wszystkim chodzi o uświadomienie, uświadomienie społeczeństwu, uświadomienie ludziom w Europie, ponieważ podróżujemy również po całej Europie, jak ważne jest zachowanie równowagi biologicznej w oceanach. W ostatnich latach, w ostatnich dwudziestu latach prawie dwadzieścia do pięćdziesięciu procent gatunków rekinów, które znamy, bezpowrotnie wyginęła. Sytuacja coraz bardziej się pogarsza. Wpływ ma na to środowisko, wpływ mają na to zanieczyszczenia i wpływ ma na to również podejście i, i, i stosunek ludzi do rekinów. Przyczyniło się trochę do tego produkcje filmowe. Uważamy, że jest to krwiożercze zwierzę, tymczasem rekiny zabijają od pięciu do dziesięciu ludzi w ciągu roku, a my zabijamy od pięćdziesięciu do stu milionów sztuk rocznie w różnych celach. Stąd ta inicjatywa, stąd jesteśmy tutaj w Gliwicach na zaproszenie Centrum Handlowego tutaj. Staramy się przekazać właśnie tę ideę, tę ideę ochrony rekinów. Zapraszamy Państwa tu w Gliwicach do, do dwunastego. Codziennie rekinarium jest czynne od godziny dziesiątej do osiemnastej. Z Gliwic przenosimy się do Katowic, tam będziemy prezentować się przy Centrum Handlowym Dąbrówka.